Patrzcie na to! Go jeszcze ta kula może walnąć. Cześć, a to kolejny odcinek na moim kanale i znowu nowa gra. Jeżeli będą trzy łapki, to, to znowu, wiem bardzo dużo, to znowu będzie ta gra. I ten. Dużo, lew-, dużo poziomów tu zrobiłem, no może wszystkich wam dzisiaj nie pokażę, ale jeśli pokażę, to po jednym sobie, po jednym jakby, po jednej rundzie zrobimy może, tak? No i co? Najpierw mamy wyścig, to jest niesamowita mapa. Przypominam, rozumiesz, trzy łapki w górę, to znowu kolejny odcinek. Mm. Dobrze, niesamowita mapa, pięknie zahaczył, rozumiesz, pięknie go tutaj. To jest ogólnie gra w stu procentach dla mnie, w ogóle nie ma tu żadnej krwi, żadnej przemocy. O, jeszcze na T N T wpadł, ale przynajmniej... Jezu, jak ta bomba przez niego tam przenikła? Dobra, nie wiem. To, to było dziwne. No dobra, to to był niesamowity poziom pod nazwą wyścig. Chociaż wiecie co, możemy iść odtąd, nie? Bo, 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 no, no bo tak trzeba, trzeba będzie się cofać później, no i no. Dobra, dzieło architektury. Yy, to jest to niesamowite dzieło. No, no on może tu wpaść na piły, niestety teraz się to nie udało. Ym, no i tak to, tak to wygląda. Tutaj jeszcze na kulę, rozumicie, spadł i, i teraz będzie się zsuwać. Tutaj będzie się zsuwać. I się zsunął. Się zsunął do tego miejsca z bombami. Się zsunął. I teraz go bomby strzelają i już skończyły. I się skończyło. Dobra. No to teraz mamy niesamowitą mapę pod nazwą Podjazd pod górę. Tutaj bardzo dobrze jest wziąć ten pojazd. Czasami to nie wychodzi, ale teraz wyszło. I proszę spojrzeć, on wyskoczył. I tutaj, aha. E, takie coś się jeszcze nigdy tutaj nie zdarzyło. O, wypadł. Dobra, wiecie co? E, to może, może, no dobra. By długo leciał, ale wypadł. Doleciałby, ale długo by leciał. Życie mode. To jest bardzo realistyczna mapa, która bardzo realistycznie odwzoru, odwzory, odwzwo, odzw, odwzorowywuje życie. Yy, no, no, no tak. Yy, a więc no tutaj znowu spotkał się z tymi bombami niesamowitymi, które z niewiadomego powodu yy, wybuchają w powietrzu, ale to już jest logika tej gry. No i co, wszystkie się skończyły, no i, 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 i super. I chyba nie żyje. Dobrze, następna niesamowita mapa to, to, to dużo tortur, która miała już y, przedtem pięćset miliardów innych nazw. Tutaj bardzo dobrą opcją jest y, wzięcie tego oto pojazdu. Tutaj wybucha T N T. No i mam nadzieję, że do tego T N T doleci. Doleci. Dobra, doleci do tego T N T. Mam nadzieję, że wybuchnie. Nie wybuchło. Dobra, poczekajcie jeszcze raz, bo to jest bardzo ważne, żeby wam pokazać, jak to T N T pięknie wybucha. To jest po prostu coś, czego potrzebujemy.
Znaczy on nie musi się tak obić o to, ale teraz to musi. No jest! O, dobra. On może wylecieć bardzo wysoko, ale tym razem auto go jednak tutaj mm, troszeczkę mm, zatrzymało, no ale trudno. E, następne to jest mm, najgroźniejsza zgniatarka zdecydowanie. Proszę. Mm, dobrze, to trzeba zrobić jakoś inaczej. Jest! Dobra, wleciał tu. E, no to tak, nie mam tutaj jakiegoś fantastycznego wyniku, najwyższego, bo trzydzieści siedem tysięcy punktów. No, no czy ja wiem, czy taka najgroźniejsza, no super, to koniec, nie? To już nic nie zdarzy się. Więc y, bardzo fantastyczna, kreatywna ma- mapa, poziom. Mocne odepchnięcie, które miało być mocnym odepchnięciem, ale jest słabym odepchnięciem, czyli tyłek. No czy ja wiem, czy takie mocne, no teraz to fajnie akurat wyszło, ale no, no takie. Ogólnie to tak niezbyt mocne. No dobrze, co tutaj mamy następne? Takie dziwne coś, gdzie, gdzie bardzo mało punktów się zdobywa. Mój najlepszy tu wynik to jest tylko dwadzieścia tysięcy punktów. Trzeba zrobić tak, żeby okej. No i leci. Leci. Leci na tym takim czymś. No i doleci, doleci do T N T. Mam teraz, no jest, no nie, no to, to jest akurat bardzo... Nawet to T N T nie wybuchło, super. To jest bardzo dobry poziom, gdzie można naprawdę zdobyć bardzo dużo punktów. Mamy crash test, to akurat jest poziom, gdzie serio można zdobyć dużo punktów. Tutaj mój najlepszy wynik to prawie sto tysięcy, bo dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Inia! No jak widać, trochę go, trochę go tutaj może zmiażdżyć. Yy, no dobra, teraz mamy kolec. Czyli gość się nabija na kolca. Teraz może weźmiemy, może, może weźmiemy jeepa, żeby nie było tylko tego sportcara. Ja też biorę auta, które się nie wywalają na takich szybkich prędkościach. No jak widać, nabił się na ten kolec. Yy, tu na dole jest jeszcze jeden kolec. Zobaczymy, czy spadnie na niego to auto. No, teraz warto było czekać. O, w ogóle mój nowy, najlepszy rezultat. Ciekawe, bardzo ciekawe. Mm, dobrze, yy, no to teraz mieszanka wszystkiego, to też jest... O, no zapomniałem, że tutaj on jest za daleko. Więc weźmy sobie bardzo profesjonalny pojazd, czyli krzesło. Prawda, mam tutaj duży, najlepszy wynik, sto dwadzieścia cztery tysięcy. Um, jak widać, mapa fantastyczna. Fantastyczna, bardzo dobra. Bardzo interesująca, bardzo dużo rzeczy się tu dzieje, no i spada na piłę. No i ten, nie będziemy czekać, aż on tutaj, no nie będziemy czekać po prostu, aż to się skończy, bo jeszcze mi telefon zgaśnie i się nagrywanie wyłączy.
Yy, no. No i po prostu go by tak, tak trochę cięło. Zabójcza skocznia to jest akurat fajna mapa. Teraz, teraz prawdopodobnie niczego nie słyszycie, bo mówię szybko i cicho. No ale może coś słyszycie, no nie wiem, no to, to taka bardzo, bardzo, bardzo ciekawa wyskocznia. Jezu, ale prawie, prawie by z tego wyleciał. Prawie by z tego wyleciał. Widzicie, jak idealnie wymierzony. No i tutaj, no jeszcze bomby go będą strzelać, no i to wszystko. No i, i tak skończył swój żywot. Thomas Morgenstern, <laughs> który jeszcze żyje. Dobra, a teraz mamy mm, nic. Nic to jest mapa, gdzie się spada. I to wszystko. No i tak wygląda ta mapa. Bardzo, wiem, bardzo kreatywna, ciekawa. Yy, dob- Dobrze, a więc yy, teraz mamy... Na końcu każdy umrze i nikt nie umiera. Dobra, weźmy sobie motor. No i, i tak, i bardzo brutalne, to już wybuchło? Nie. No bardzo brutalne, naprawdę na końcu każdy umrze. Mój high score tutaj tylko pięćdziesiąt jeden tysięcy, więc nie wiem, czy tak dużo. No dobra, y, następna mapa, następna mapa, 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 o, jazda na piłach. To jest akurat fajna mapa, no raczej tutaj wiecie, bez pojazdu y, nie pojedziemy. W sumie nie da się jechać bez pojazdu. No dobra, to też trochę długo nam zajmie, więc no, on po prostu jedzie po tych piłach i, i nic nie robi. Więc no może, może też teraz... No i dojechał i nic tu już się nie stanie. Yy, takiego szczególnego. Mam tu duży high score, co prawda, ale no to, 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 to nie wyglądało tak spektakularnie. Mm. Wypychaczka, to jest bardzo ciekawa mapa twórcza. Tutaj w sumie mogłem wziąć rakietę, poczekajcie, tutaj wezmę rakietę. I, znaczy to jest fajerwerka, ale nazywa się Rocket. No i on tam może jeszcze wlecieć na tamte zgniatarki, ale w sensie odpycha, no to jest zgniatarka, ale no. Ja je ustawiłem w taki sposób, żeby odpychały. No ale nie wleciał, ale mogłem go odepchnąć. Raz go odepchnęły i znowu wleciał do, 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 do tego, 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 tego. Mapa z menu. Tak tutaj bierzesz mod. Oczywiście nie musisz, ale bierzesz, żeby odwzorować z menu. No nie, no i tutaj masz T N T, no i, no i jeszcze wyskakujesz dla lepszego efektu, żeby to odwzorować. No bardzo kreatywne też, wiem, wiem, no widzicie. Yy, dobrze. Zgniatarka. A tutaj to prawie się nie da przejechać przez te... Znaczy da się przejechać, ale to jest bardzo ciężkie i trzeba mieć... Trzeba mieć szczęście. Dobra, ostatnia próba. Przedostatnia próba to była, więc teraz będzie ostatnia. Może trochę wolniej. O! Dobra, już przejechaliśmy przed je-, przez jedną, to jest jakiś sukces. Dobra, następna mapa. Um, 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 normalny dół, ale z bombami. No to jednak nienormalny. I tu się spada i bomby na ciebie strzelają. Znaczy bardziej takie rakiety. Tak, tutaj jest zbugowana taka, taka piłka, nie? Ta, taka zielona. No i tutaj też nic takiego ciekawego. Jeszcze te bomby cię będą, do, go będą dobijać. No i to w sumie wszystko. No, więc tak wygląda właśnie ta mapa, niesamowita. Dobrze, yy... poczekajcie, sprawdzę, ile nagrywam. Dobra, to ten, to jeszcze zagramy sobie na tych może... To wiecie co, jeszcze zrobimy te... Te, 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 te drog... Te, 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 te pan z bombą, no takie coś, no, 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 no. Te jeszcze pięć. Ogólnie Waka Blaka to, to, to się tego nie da przejść. To się nie da się tego skończyć. To, to jest pan z bombą, też bardzo kreatywne. Więc tutaj nie będziemy przy tym dużo siedzieć. Dobrze, natomiast tutaj mamy mm, no takie coś. Czyli to też nie jest jakoś super ekstra zaawansowaną y, konstrukcją. Jak widać zresztą. No i za tym też nie będziemy jakoś długo siedzieć. Yy, wiem, że to może być szybki odcinek, no ale no, no, no. Mam mało miejsca. Ym, M, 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 M. Droga z wielkim spadkiem. No to jest yy, prawie to samo, co ta zabójcza skocznia. Jeszcze jest takie coś jak wyskocznia. To też jest prawie to samo, ale tutaj walisz w ścianę. Bardzo mocno. Walisz w ścianę. Jezu, ja... O, jeszcze go dobiło to auto. To było piękne po prostu. No. Mam dziesięć lat, nie powinienem się tym zachwycać. No nie! Teraz wiecie mój wiek. Wow, wow, wow. Wiecie, jak się nazywam. Znacie mój wiek, jeśli pamiętacie. A to, to już to ominąłem. Ym. Teraz jeśli spadniesz, umrzesz. To jest satysfakcjonująca mapa. Bo jak skaczę, to, to mnie to satysfakcjonuje. Nie wiem, czy coś jest ze mną nie tak, no ale nie wiem, mi się to podoba, jak on tak przeskakuje nad tym fantastycznie. I umiera na końcu. Jeszcze tutaj ma... No. Dobra, i teraz coś, co jest fantastyczne i ostatnia zarazem mapa w tym odcinku. Skocz tu. Ale to jest, proszę, spoiler. No pa, patrzcie, ile tu T N T jest. No patrzcie na to. Go jeszcze ta kula może walnąć i walnęła go ta kula. No to było piękne po prostu. Oświadczam pierwszy raz w życiu, że miałem szczęście. No dobra, jeszcze raz z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, suba i cześć.